Dzień dobry, dzień wyjazdu. Ciepło, ale wietrznie. I tak jak widać, chmurki na niebie. Już się zbieramy, dochodzi godzina dziesiąta, dokładnie za dziesięć. Nuka biegnie. No chodź, chodź, zobaczymy, co tu się dzieje. Wszyscy się ogarniają szybko, a Max jeszcze wymyślił, że skoczy popływać na basen.
Rodzinka cztery plus jeden. Witamy, witamy.
Jaka woda?
Fajna, ciepła.
Fajna? No to super.
Cześć, Luka, chodź.
<laughs> A ja sobie akurat włosy wysuszę.
Mówię, że chodź, a idzie w drugą stronę.
Gdzie ty idziesz? No chodź!
Luka.
<laughs> Tutaj dla psów nie fajnie jest, bo wszędzie są takie kuleczki z kolcami, które się przyczepiają na buzi.
Kochany piesek, chodź.
O, tak to wygląda. Pieski przyszły. Zaraz będą szczekać, będzie akcja pewnie.
Nie, one już ostatnio czekały, już znają.
Tak?
Tak.
Będziesz czekać. Czuję. Co ty zaczepiasz? Ciii. Ciii. Nuka! Nie. Cicho. Nie rób zadymy. Nuka! Chodź tu. Doberman cię zje zaraz, zobaczysz. Do domu. Do domu. Idź do domu. Do domu. Do domu. Jeszcze możesz popływać. Musiałam Nukę zaprowadzić, bo szczekała. Tak, także ostatni dzień, trzeba wracać. Hmm, nie chce się.
Tak, strasznie.
No. Super było, nie?
Tak, fajnie.
<laughs> To już wyjazd, to nie ostatni dzień. Wczoraj był ostatni dzień, dzisiaj to już, to już wyjazdowy dzień. Hmm. I kawał drogi przed nami. Chcielibyśmy na dwudziestą trzecią zajechać, ale wątpię, bo jeszcze do Lidla musimy po jakieś jedzenie pojechać, więc zobaczymy. A najpóźniej dwudziesta czwarta, ale dwudziesta trzecia by była super.
Dzisiaj? No, miejmy nadzieję.
Wyobraźcie sobie, że ojciec pozazdrościł. Max, ty się miałeś śmieć. Ojciec pozazdrościł i leci szybko się kąpać. Ale brudna woda po nocy, jeszcze nikt nie zdążył posprzątać. Tak, zostawiamy wszystko ogarnięte. Ładnie, pięknie. Posprzątane tu jeszcze nasze rzeczy takie <laughs> wyjściowe. Wszystko jest ok. Jakiś taki robaczek dzisiaj tu się znalazł. Zabity. Nie ma tu nic za drzwiami. Nie, klima wyłączona. Żelazko oddane. Tak, tu wszystko ogarnięte. Nic nie zostało. Wszystko ładnie, pięknie jak było.
Jedziemy jeszcze do Lidla na zakupy, a tu korek. No pech. Na rondzie taki długi, sześciominutowy pisze. A musimy... Coś mruga światłami. Co on tam mruga? Kolega. No, musimy kupić wodę, bo nam się skończyła i coś do jedzenia na drogę.
Nie tak.
Dyskutujemy, bo każdy tutaj dostanie przydział. Alek zostaje z nuką w samochodzie.
Gazirana, Gazirana.
Gazirana. To znaczy gazowana woda.
Gazirana.
Woda tak samo, nie?
Ta, mineralna woda.
Ale gdzie ta dziewczyna wyjechała na taką drogę ruchliwą?
Też jestem w szoku. Kogoś zostawiła z tyłu, bo ona ma elektryka i czeka na kogoś.
Naprawdę? Kogo?
Ktoś jedzie, ledwo co.
Tak, pewnie mama.
Jak matka wygląda.
A tata, to tata.
Która goni córkę.
Czy mama?
Tata? Wygląda na matkę.
Nie, mama, mama.
Matka.
Tata jest, tata jest.
Tutaj tata, patrz, gna ten.
Tak, gonią.
O, ojciec pociska.
To dziewczyna po prostu ma kondycję.
O. To nie baterie mi się rozładowały.
No, w każdym razie uczymy się chorwackiego na wyjazd jeszcze. To ga gazirana, tak?
Gazjana, na wyjazd się uczymy.
Tak.
Tak, czyli musisz wziąć negazirana.
Gazirana.
<laughs>
Jak nie Gazirana?
No, ja chcę niegazowaną.
Gazirana.
Negazirana.
To, to nie gazowana.
No, negazirana.
No.
No. Tak. <laughs> Aleks też chce negazirana.
Tak.
No. Także Aleks zostaje z nuką. Piotrek, na co ty idziesz?
Felecica ryba, że chyba uszkodzone ryby.
Jakieś takie kanapki może, nie? Pakowane, coś takiego.
No.
A ja jakieś słodkie bułki. Chyba że ja pójdę na to, co ty wolisz?
czterysta metrów.
Ja wolę wodę.
Nie, wodę, <laughs> to wszyscy wolą wodę.
Wodę.
Ja wolę wodę.
<laughs> Najprostsze.
Dobra, ja idę po orzeszki, bo ja nie orzeszki, tylko ten słonecznik. Ja
Dobra, ja pójdę z tatą po prostu, bo tata nie wie, co ma kupić.
dwie paczki słonecznika chcę, trzy chcę kupić. Nie wiem, nie wiem ile zjem po drodze.
Tylko wiesz, że tego dużo się je.
Wiem.
A to jest strasznie kaloryczne. Więcej niż chipsy ma.
Wiem, ale chcę sobie kupić.
Ale ma sporo protein.
Kalorie, Alex mówił. Tak?
Już i tak brzuch mi
No.
Ale coś takiego, żeby...
urósł, w koszulę nie wchodzę.
No. <laughs> Max też! Dlatego nie założył.
No.
Tak?
<laughs> Po tych wakacjach, zobacz.
<laughs>
Idę wodę do tych X X L.
Wiesz, że tak do sklepu nie wolno? Bo dostaniesz mandat pięćset euro.
Tak?
Tak.
Tak.
A w Chorwacji tylko.
Tak.
Nie, chyba wszędzie nie można.
Nie.
Ale w Chorwacji wprowadzili.
Chodziło o Chorwacji chyba dostajesz od razu mandat, a gdzie indziej dostajesz ostrzeżenie.
Zakaz jest wchodzenia. Tak, od razu. Ostrzeżenie raczej. Ale w Chorwacji tak.
Albo wywalą cię ze sklepu.
Nie wolno chodzić z klatką.
Blacklistują cię.
To jakbym siedział na kasie, to od razu bym cię wywalił.
<laughs>
Ło.
No.
Także nie chodźcie w negliżu po mieście przypadkiem. <laughs> Nie wolno. I do restauracji też nie możecie wejść sobie w kąpielówkach, mężczyźni, a kobiety w strojach kąpielowych.
Nie takie kolejki w Lidlu?
Także nie wolno.
To oni wszyscy do Lidla jadą.
Co ty gadasz?
No bo Lidl jest tani.
Bo wszyscy wyjeżdżają dzisiaj i robią sobie na wyjazd.
O fuck.
Ale będą kolejki pewnie.
Tu jest mo...
Patrz, wszyscy do Lidla, dlatego taka kolejka. <laughs>
No.
Ale jaja. To,
To jest plan zmieniony, że tata zostaje w aucie, a ja z Aleksem idziemy.
to nie będzie kasjany. Ja mogę zostać w aucie.
Naprawdę wszyscy do Lidla?
Tak.
Jejku, jakie tłumy. Niedziela, dzisiaj i sklep jest otwarty. No tak, bo same zagraniczne tablice,
No mi się nawet wydaje...
Zobacz.
zobacz.
Tak, wszyscy znowu.
Także jak wyjeżdżacie, to lepiej sobie dzień wcześniej zróbcie zakupy. A my chcieliśmy świeże pieczywko, ale wczoraj byśmy nie zdążyli, bo zasiedzieliśmy się w knajpie.
Dlatego korek się zrobił.
Wróciliśmy przed dwunastą do domu <laughs> wczoraj. Ale fajnie było. Plata rybna, plata mięsna. Jeżeli nie widzieliście odcinka, to fajnie, zapraszamy.
Fajnie, fajnie. Super restauracja. Żeśmy nie zrobili takiej oceny na video, ale te, ale może po drodze zrobimy.
Tak jakoś nie było. A w sumie... Tak. Na razie się skupmy na zakupach.
Ale zahaczył gdzieś klapą. Golf siedem.
Mm. Kurczę, to będą kolejki na kasie.
U.
Wiadomo.
Mm.
Ale mi się wydaje, że wszystkie kasy pewnie otwarte będą.
No tutaj szok dziewięć kas jest. To jestem pod wrażeniem.
Na, na takie sytuacje pewnie.
Zobacz, ludzie przyjechali do Chorwacji i okupują markety.
Ja mogę...
To mi się podoba.
Ja mogę się założyć, że tylko dwie będą otwarte na dziewięć.
A wie, wiesz co jest najlepsze, że panie idą do New Yorkera, C C C i tym podobnych sklepów, kupują sobie kieckę, buty, przyjeżdżają do swojego kraju i mówią, w Chorwacji kupiłem.
Same zagraniczne tablice, Niemcy. Mhm. No tak.
<laughs> Nie mówię, że w tym kraju jest to samo, nie, ale kupię na Chorwacji, nie?
A u niej to samo. Mhm.
Fajne. Takie pizze. Są krosanty, to bierzemy jeszcze takie krosanty. Wszystko bierzemy do każdego worka, żeby do osobnego worka, żeby nie naśmiecić.
Gorące. Świeżo upieczone.
Gorące, to się poparzę. Max dużo worków wziął, bo będziemy dużo kupować. Żebyśmy po drodze nie padli z głodu.
Ta na górze czy na dole?
Nie wiem, obojętne.
To wezmę dwa takie dwa takie. Albo nie, to będą dobre chyba.
Też mi się tak wydaje.
To osobno pakujemy, to spakuję razem. Nie zabierzemy się.
Mamy. Zobaczcie, jaką ciapatę mają. Z kukurydzą.
O.
Z kurkumą. Ciapata z kurkumą. Nie jadłem.
Ja oddałam przed chwilą.
A ja lubię kurkumę. Ale weźmy taką ciapatę do domu.
Nie wiem, czy bierzemy.
Ale ciapata. Tu macie zwykłą ciapatę, a tu z kurkumą ciapata. Fajne. Patrzcie, tu wszystko z kurkumą. Powiem wam, że jakby w Polsce były niedziele handlowe, to tak by wyglądały.
Oto co się dzieje w niedzielę w chorwackim Lidlu. <laughs> Szok.
Tłumy, normalnie przyciskamy się wszędzie.
Ja już się więcej nie zabiorę.
Tego w Niemczech nie ma.
Wezmę cztery takie kawki, bo u nas nie ma jej. Nie wiem, czy w Polsce jest, a to dobra firma. firma. Weźmiemy. Już wiemy, dlaczego taka tania. <laughs>
Ale skosztujemy.
Wiecie, co to jest? To jest po prostu szok, co tutaj się dzieje. <laughs> Po prostu są tłumy. Koniecznie musieliśmy kupić sztrudle figowe, bo nasze już...
Mamy wodę!
Tak.
Ale się dzieje normalnie. Tak było kiedyś w Polsce w niedzielę.
Nasze już zjedzone. <laughs>
Wszystkie galerie były oblegane. Miejmy nadzieję, że Tusk wprowadzi niedzielę handlową.
Ja po prostu jestem... Jestem po prostu w szoku. <laughs>
Było coś innego.
Wszędzie tłumy, w Kauflandzie również.
O, New Yorker był, mogliśmy do New Yorkera.
A nie, pomyliło mi się.
Zatankowaliśmy do pełna. Długo trwało. Taka kolejka.
Kolejka. Dużo ludzi płaci. Wszyscy się tam wpychają do kolejki.
I jedziemy. Ruszamy.
Normalnie Saigon. Ja tylko chciałem po powiedzieć, naklej ten znak tutaj.
Który?
Tutaj. Że ludzie się na mnie denerwowali, że ja spolszczam nazwy miast e, chorwackich, a Włosi się nie przejmują. Na przykład Pula to po włosku Pola i piszą nawet na znakach i normalnie prze, przerabiają na włoski. A my Polacy nie możemy spolszczać nazw chorwackich.
Chodzi tutaj na przykład o Podgorę, że Piotrek zawsze Podgóra.
Tak, pod góra właśnie. Dla mnie to jest pod górą, że jest pod górą, no.
Jakoś tak... I ludzie się denerwowali, że mówiliśmy Podgóra. No a później jakoś tak Podgora już weszła i, i, i mówimy Podgora.
No tak, no wyszła, no ale, ale no jednak jestem tego zdania, że wszyscy tak, że można spolszczyć.
Że można spolszczać.
Że trzeba dbać o polski język. Tak, bo mnie bardzo, <clears throat> bardzo mnie to irytuje, że wchodzi tak dużo angielskich słów i po prostu jakby zanikał powoli ten polski język. Bardzo dużo teraz ludzi mówi, powoli dodaje angielskie słowa do rozmowy.
Jeszcze mieliśmy podsumować wczorajszy obiad. Czy nam smakowało?
Tak.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Ja oceniam na pięć.
Uuu, wysoko.
pięć na pięć. Bardzo mi się podobała ta restauracja.
Piotrek zachwycony.
Tak, bardzo. Obsługa, jedzenie, klimat, całokształt, super. Po prostu super.
Mhm. Alex?
Ja oceniam na dziewięć i pół z dziesięciu.
Mhm.
Mi się podobało.
Skala była do pięciu, no ale dobrze, dziewięć i pół na dziesięć. Czyli my tak oceniamy, no to prawie pięć. Yy, Max?
cztery i pół.
cztery i pół, ja też daję cztery i pół. To tak wyliczam średnią, no prawie pięć. Tak wiecie, między cztery i pół a pięć, więc dobrze, bardzo dobrze. No, bardzo nam się podobało, ogólnie smacznie. Mi tam parę takich mankamenty może małe, ale to takie drobiazgi, nawet nie będę o tym wspominać. Ogólnie jedzenie smaczne, dobrze przyrządzone, blitwa w porządku, z ziemniaczkami, pyszna i wszystko było przede wszystkim ciepłe, gorące, także jak najbardziej polecamy tą konobę. A jeżeli nie widzieliście odcinka, to zapraszam, zajrzyjcie.